O kurwa, kolejny dzień na gospodarstwie. Trzeba ciągnik umyć przed początkiem dnia. O, jeszcze bramę otworzymy na początek. O cyk. O kurde, sąsiad. Pieseł, zejdź.
Cześć sąsiedzie, mogę umyć ciągnik? Bo szybka akcja jest.
No tak. A, a jaka akcja? No my jak trzeba, to my, ale co, co się stanęło?
Jak, jak chce sąsiad, to może sąsiad jechać ze mną na targi.
O kurna, to już, czekaj, muszę sześćdziesiątkę palić i też chcę umyć. Sąsiad, myjesz tą sześćdziesiątkę?
Pięćdziesiątkę piątkę.
Sorry, sorry, to weź mi od razu opłucz, co? To sąsiad będzie prowadził, co? O kurde, jaka moc w karczerze!
Dobra. Kurde, dobra, chyba już starczy.
No dobra, jedziemy, jedziemy. A tam mają być jakieś maszyny pod nasze ciągniki, czy tylko takie większe?
A nawet nie wiem.
To poczekaj, jak wy...
Tylko usłyszałem, że targ, to od razu jadę.
Poczekaj, czekaj, ja bramę muszę zamknąć. Zamyka? Nie, nie zamykam. Dobra, prowadź.
Dobra, sąsiad, jedziemy. I takie piętnaście minut później.
Kieruneczek i cyk, jedzie. Co, co można tak zrobić? Ale nie. Jedziemy, jedziemy. Sąsiad!
Co?
Co on ci tak kopci?
Nie wiem, dawno oleju nie wymieniałem.
O, mój też trochę daje. A ja ostatnio kabinę się wyposażę, nawet radyjko mam.
<laughs>
Sąsiad, a tam będzie jakaś laweta, jakbyśmy coś już kupili?
Chyba tak.
O kurde, dzień dobry. Chyba komuś opona poszła, co?
No. Tam też.
Albo po prostu patrzył, ale bestie jadą, kurde. Zielona strzała i czerwona. Nie no, daleko? Daleko jeszcze?
No, jeszcze trochę.
No ale daleko czy nie?
No, daleko.
A, okej. Ale chodzą, co?
No.
Uważaj, bo tu słyszałem, że tu lubią być wypadki na tym zakręcie.
No, nikt nie jedzie.
Jak nie?
Uważaj.
A ten Mercedes?
No, kurde, jakaś, no taki, no.
Sąsiad, jak wjedziemy, to od razu nie wysiadaj, wiesz, trzeba pokazać klasę, czym się przyjechało, zaparkować ładnie. Mam nadzieję, że...
No.
Kurde, jak będzie sześćdziesiątka, to my nie będziemy jedyni. Znaczy, ja nie będę jedyny. Kierunek pamiętaj, jeśli to gdzieś tutaj. O, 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 to tutaj. A tutaj to nie jest elewator zbożowy?
No. No, ale oni chyba organizują.
O kurde, sąsiad, ja już widzę, coś się zaczyna.
Sąsiedzie, ale maszynen. Oj, sorry, sorry. Się wyklepie.
To się wytnie.
Nic się nie wytnie. Czekaj, to gdzie parkujemy? Tam gdzieś?
No ja tutaj pod murkiem.
O, sąsiedzie, co tu się dzieje? Dwie sześćdziesiątki i cały targ maszyn.
O.
Ale patrz, jak ładnie. Ta, ta tirówka chyba na sprzedaż nie jest, co? Tylko na transport.
Nie wiem.
Co, co sąsiad, to od czego zaczynamy? Od, może od tego Ursusa, gdzie ty? Od tego, yy, tego tutaj Lemiesza.
Dobra.
To co?
Kurde, sąsiad, a ten lemiesz ci się nie przyda?
A po co?
No jak będzie sąsiad robił kiszonkę?
No może się przydać, ale ja nie wiem <laughs> właśnie, jeszcze tamtej działki nie sprawdzał, co? O kurde, daj mi do niego wsiąść, chcę go zobaczyć w środku. O kurde. To chyba już wyciszana na sto procent, co?
Kurde. Nie, no to nie, bo to ciężka seria.
Nie... Możemy odpalić, czy nie możemy odpalać?
Stary Ursus. No chyba można.
Czekaj, trzeba sprawdzić. Ty, no ładnie chodzi na obrotach, nie, nie ma zaników. To co?
Widać, że chyba był odnawiany.
No trochę. O, bo gdzie byś takiego dobry stan? Chyba wszystko, albo nówki, albo odnawiane. No to co, sąsiad? Sprawdź sobie i go zgasisz najwyżej. O to, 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 to.
O kurde, środek taki, no może być, no ale jeszcze...
Ja to bym polował coś pod zwierzęta sobie.
No, no ale sąsiad, patrz, tutaj na przykład mieszalnik fajny, nie?
A, szy, a czy sześćdziesiąt go by dała rady?
No sześćdziesiątka nie ma, nie ma szans.
To byłoby, o kurde, takie wielkie wały w środku.
No właśnie.
A tutaj mała wal...
A oni mówili, że chyba mają jeszcze tu gdzieś mniejsze takie małe mieszalniki na jedno ten, nie?
No ale to gdzieś na zap... no wiesz, w firmie.
No.
A tutaj, o, jaka malutka.
Dobra, idziemy dalej. A ile ona kosztuje?
To, to... No ta to już ładna, tylko trochę nowa. Ale sąsiad jak chodzi gładko. Słyszał?
Nie.
To patrz. Wejdź se i odpal, co nie? Sąsiedzie.
No. A słuchaj, rozrusznik wolno rozruchowy.
<laughs> Rozruchowy. No, wolna obrotówka. O, sąsiad, a sąsiad nie chce by takiego?
<laughs> No chętnie, ale nie ma, nie ma budżetu, nie ma budżetu.
Pokaż jak to tutaj. Tylko weź nie odpalaj headera, tylko sam silnik.
O kurde, sąsiedzie, tutaj to już.
Ale ładnie, nie, on naprawdę ładnie chodzi. Daj mi wsiąść.
No.
Wszystko chodzi ładnie.
Weź sąsiad zgaś. Nie, no sąsiad pięknie. Czekaj, trzeba zobaczyć silnik.
Ale chodzi ten wiatrak, widzę. Kamerkę mam od środka. Kurde, co my tu mamy jeszcze na tych targach?
Taki.
Dobra, najwyżej wrócimy do czegoś, co nam się podoba. Aha, polskie.
Mm, kurde, o, taki to już, <laughs> taki to już kosztuje.
Taki... No, dla mnie na razie byłby za duży na moje gospodarstwo. Takich maszyn nie ma. <laughs> B K siedemnaście, o, ale rejestrację mu dali.
No. <laughs>
Kurde, no.
Mm, kurde, ten, tego sprzęta to ja w ogóle już pomijam. Tego też to nie na moje, <laughs> tym bardziej nie na moje budżety.
Ale ten to już duży, nie w Holandzik.
No.
Ja bym sobie odpalił tego...
Kurde to.
Te... Ale on ładnie ryczy, co? Tak, taki pazur jakby ma. A weź go zgaś, ja chcę case'a zobaczyć jeszcze sobie. Uwaga, gotowy? O, tutaj słychać, że szybko kręci. Bardziej jak samochód już niż ciągnik, co nie? Posłuchaj.
No. O, to słychać. Kurde.
To chyba nie na sprzedaż, to sąsiad?
Kurde, sąsiad, zobacz to!
Kurde, włoska moc, fia cicho. Włączasz? O kurde, jakbym jeszcze pod zwierzęta, to to by mi się przydało.
Ładny.
To myślę, że sześćdziesiątka by dało. O, a propos sześćdziesiątki.
<laughs>
Sąsiedzie, a propos sześćdziesiątki, ale tam mam cztery na cztery. Tak.
No, ale ładna jest, przyznasz.
Tylko patrz, tu jest jakaś dziura. To może wentylacja czy coś, żeby się nie zaczadzić?
Gdzie?
No tutaj taka rurka.
No, to są, to są wentylacje. To jest wentylacja.
<laughs> Chyba nie będę odpalać, bo wiadomo jak sześćdziesiątka chodzi. O, ale taka kołóweczka to już.
Kurde, ale taka przyczepka.
No ja bym chciał kołóweczkę na przykład taką, albo taki i to by mi jeszcze jeszcze przy... Napęd... Co? Napęd, napęd W O M włączać na... wyłączać na zakrętach, agregować ciągnikiem z wypożyczeniem jednosiowym. I co? To chyba już... O tym to nie będę mówił, bo on jeszcze większy jest, co nie? Też duży, ten Ursusik.
Kurde, ile taki rozrzutniczek kosztuje?
No nie wiem, a weź po, zobacz ile taka kół, za ile za taką kółówkę chcą, albo za taki rozrzutniczek.
Kurde, taki rozrzutnik około siedmiu tysięcy. Bo malowanie, nie, i typy to on na, na bank był roz ten.
No taka kołóweczka? sześć tysięcy. Z malowaniem około...
Panie, wie pan co? To ja bierę. Tylko czekaj.
Mal z malowaniem tysiąc pięćset. siedem tysięcy pięćset.
A ten, a ten, a ten o, o, kuchne, ile chodzi?
Kurde. Już ci patrzę na stronie. dwadzieścia pięć.
Kurde, to ja bym chciał tego kuchna, tą kółeczkę i ten rozrzutnik by mnie interesował. To czekaj, idę się dogadać z ziomkiem, okej?
No dobra, to ja...
Kurde, pięknie dogadany, zaraz powiem dla sąsiada. Sąsiad!
Co?
Dogadany, mogę ładować.
No dobra. Kurde, ja też bym sobie coś kupiła, ale nie ma co, no na mój budżet to to gówno jest.
Sąsiad może zaczepi mi tego, co?
No dobra. Dawaj, sąsiad.
Czekaj, nie, najpierw kołówkę wolałbym, żeby wiesz, jednoosiowe. Jeszcze? Czekaj.
Dawaj, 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 jeszcze trochę. Dawaj, dawaj, dawaj. No dawaj, chłopie, jeszcze troszkę. Jeszcze troszkę. Dobra.
Dzięki. Chyba dobrze wygląda, co?
Kurde, sąsiad, może ja tą sześćdziesiątkę kupię i opchnę gdzieś.
Kurde, będzie sprzedawał na lewo, na Allegro sześćdziesiątki. No, wie sąsiad, y, sąsiadowi nikt nie zabroni. Jak się podoba.
No.
Ale szeroka ta kołówka, weź mnie sąsiad nawiguj. Bo ja takich lusterek dobrych nie mam, bo u mnie jakieś te zaciemnione.
Dawaj, sąsiad.
Jak widać, maszyny już przywiezione, sąsiad przywiózł, prawda sąsiedzie, tam tira postawiłeś.
No.
No resztę to już się wyładuje poza kadrem, tutaj sześćdziesiątka była już, się zakupiło piękny rozrzutnik, yy, kołówkę i rozrzutnik. Co sąsiad sądzi o moich zakupach? Zazdrości sąsiad czegoś?
No, mogą być, no. Przy tego, że sąsiad mi zarąbał rozrzutnik.
Sąsiad, można się zawsze dogadać, wiesz. Na jakąś wódeczkę czy coś, ale to już poza nagraniami.
No dobra.
Yy, to sąsiedzie, to jak my już kończymy, rozładujemy to tam poza kadrem. No to ja bym chciał się ładnie pożegnać. Ze mną grał yy, mister Alman.
Dzień dobry. Do widzenia.
No. Yy, to jest moja sześćdziesiątka. Ona mówi, żebyście zostawili łapkę w górę i, i suba po, pod tym, yy, suba na kanale, prawda sześćdziesiątko? O, widzicie jak ładnie mówi? Tak, tak, <laughs> nawet powiedziała.
No. To tym pięknym akcentem, jak ta sześćdziesiątka u mnie w garażu, kończymy ten film. No i widzimy się w następnym odcinku na tym kanale. Na razie, cześć!